Co?
Chest.
Zwierzak, teraz z nim
Chest.
Dobra,
idziesz piętnaście minut i babką
Use
nie to nie, nie
jesteś.
mouse cursor or tabulator
to nie, na razie.
Ja z babcią mam z kochanym
button to select element.
No, pamiętaj, piętnaście minut i musisz
Zdusiem na wycieczkę.
Syncrofest has made the advancement, guild
Dobrze,
Dobra, palimy ich w chuj, nie?
expansions.
kochani.
Mam wyjebane.
Gdzie idziemy, skarbeńko?
Babka, ja nie mogę, kurwa.
No? Co ty nie możesz? Jak nie możesz, to na drugą nogę znowu możesz, wiesz?
Nie, babka, jak ja przy tobie jestem, ja mam wrażenie, że jestem na Five City, kurwa. I ja y, zaczynam pierdolca dostawać.
O, rucha... Czekaj, czekaj!
Syncrofest has made the advancement, tavern with various themes.
Jak to mówiła Janina, ruchaj mi, kurwo!
Nie, no, nie, nie.
Zapytaj się, kiedy napad z Ewronem na kurwia.
Nie, nie mogę, stary.
X Diables says Torek D C.
Koleżanka mi tak mówiła, wiesz?
Nie, proszę, proszę, zostaw mnie, błagam.
No coś stało, ale chodź do babci, no chodź do babci, no przestań.
Błagam, zostaw mnie. Proszę, nie, błagam. Nie, proszę.
Nie rób wstydu, co koleżanki powiedzą?
Tutaj nie ma napadu, przysięgam. Tutaj nie ma napadu, przysięgam, błagam, zostaw.
Proszę, wsadź mi do sejfu!
GLaDOS, ten serwer jest
Proszę.
Proszę!
eksperymentalny, oparty o patche kilkuset modów o nazwie BetterMC.
dwudziesta pierwsza wybija zwierzak, dostaje na cipę, mam to w chuj.
Chodź do babci,
Mody te są stworzone przez
Poczekaj, poczekaj, muszę to wyłączyć.
spokojnie.
niezależnych autorów. Game, Options.
Co?
Access, Narrator, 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 O F F.
Babcia nie wzięła wibratora, no co ty?
Proszę, proszę, babciu, zostaw mnie, błagam.
Mam przez piętnaście minut, jeszcze czternaście.
Babciu, ja pamiętam, mój kuzyn Tony Dripano, pamiętam, że z tobą się zadawał i skończył, kurwa, źle w grobie.
No, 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 tak, tak. A szukam jeszcze tego, jak on miał Samit?
<laughs> Summit, summit.
Samira. <laughs> Samit.
Summit.
Samira szukam. Co to za gówno jest
Nie ma tutaj...
Zaraz tam, zaraz tam wracam i mu na kurwie.
znowu kolejne jebane wybudowane?
Proszę, pomóż mi.
Szmule jebane wybudowały!
Idę tam, rozjebię go.
Kto to? Co to?
Proszę, babka, błagam, nie psuj mi umysłu.
No, no.
Mój kuzyn Tony Dripano w grobie się przewraca przez ciebie.
Słuchaj, ty przestań! Jak, jak...
Ej, patrz, patrz, patrz! Ewron, Ewron tam!
Co?
Spierdalamy!
Ej, kurwo, ty mnie oszukujesz! Wracaj tu, szmato!
<laughs> Pomóż mi, kurwa.
No spierdalaj, perłą, perłą, spierdalaj!
Ma, ma, perła, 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 perła.
Brawo.
Ja pierdolę. Dobra, udało się, udało się. Chyba. Kurwa, idzie, idzie nadal. Idzie nadal.
Jebana nie odpuszcza.
Się nie ładują, szmato!
Dawaj, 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 dawaj.
Czanki mi się nie ładują, zanim to mnie tepnie, to kurwa dwa lata minie.
Dawaj do babci na kolanka, popryskamy się razem w oceanie!
Zostaw mnie, babka, proszę, nie! Kurwa.
Posłuchamy ich troje?
Nie, nie, nie posłuchamy, kurwa.
Chodź, no chodź.
Proszę, babka, błagam, tu nie ma pisikeli.
Jeszcze dwanaście minut.
Jakie dwa... Jakie dwa...
Spokojnie, ja mam zegarek. No diables powiedział, że piętnaście minut.
Ale co piętnaście minut?
Ty, a masz, znasz mojego syna? Ma czterdzieści pięć lat, jest łysy.
<laughs> Nie znam, nie znam.
Proszę, ma dziecko i dwójkę dzieci.
Jak on się nazywa?
Pomóż mi, Adi, bła...
Mogę ci wyrzucić trident.
Dziećmi!
Błagam, Adi, pomóż mi!
Wyrzucić ci trident?
Pomóż mi, pomóż mi, błagam.
Wyrzucam ci trident i spierdalaj y, tridentem.
Czekaj, czekaj, nie mam itemu. No dawaj, dawaj, dawaj.
Dziecko kochane, nie uciekaj od babci. O, fra item sklata żelazna biorę.
Dobra, udało się. Udało się, udało się, udało się, udało się.
On mnie goni, wypierdala.
Uda... <clears throat> Wpierdam.
Wypierdalaj, wypierdalaj, dalej. Nie mogę, nie wytrzymam.
Dobra. Dobra, udało się, udało się, udało się. Oj, pierdolę. Niezłe czanki. <clears throat> Dobra, git. Do bazy, do bazy?
Ta, ta, ta. Goni, goni!
Kurwa, on idzie nadal! Nie, nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam, kurwa. Nie wytrzymam, stary, ja mam w głowie, ja mam w głowie jakbyśmy byli, kurwa, w A O D, nie?
Nie widział mnie, nie widział mnie. Nie widzi nas.
I przyjeżdża babka i nas wkurwia, stary.
No chuj.
I, i, i ja pierdolę, nie? Ej, ale to jest on, nie? To jest ten sam, co odgrywał tą babkę.
Tak, tak, tak.
Ja pierdolę.
Gdzie te moje
Nie, nie, nie,
Trzeba się
dzieci poszły?
nie, nie!
Dzień dobry!
Cicho, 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 cicho.
Nie, ja spierdalam.
Cicho, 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 cicho.
Halo?
Nie.
Shiftuj, shiftuj.
Dzieci?
Nie. Nie, proszę, nie!
O, tu jesteś, skarbeńku.
Nie, kurwa!
Babcia cię znalazła, wiesz, no.
Czemu ja? Nie!
To co ty, a tu macie bałagan, kurwa jego. A ty co się lampisz? Sprzątaj tu, kurwa, całe zasyfione to jest w jakimś, kurwa, zielonym gównie. I wy tak, kurwa, tu jecie? Cie? Nie no, w życiu.
Brakuje nam opieki.
Co wy?
Brakuje nam opieki sprzątającej.
No, chyba, kurwa, społecznej, kurwa, jak widzę. Co tu się, kurwa, dzieje? Zuzar drzewiały, przecież to trzeba do kowala jakiego pójść. Halo? A co to za łysole? Pobudka, kurwa! Ej, śpisz? Nie miło dla babci. Halo?
Co?
Halo? Zastawione co jest tu!
Ja pierdolę, nie. Proszę, kurwa.
Otwórz babci!
Daj mu krecika robimy.
Proszę, dawaj, dawaj, no, no.
Adrianku, otwórz babci!
Nie, kurwa. I co on robi? Co on robi?
Ej, kurwa!
O, co, co, co zrobiłeś mu?
Otwórz babci! A! Szmaty! Palę się! Ała! Kurwa, ja nie mam protection! Co ty robisz?
O!
Ała!
Kurwa.
No i co niemiło dla babci zrobiłeś?
To nie ja.
I ty chcesz, kurwa, ode mnie bimberku.
Nie.
Przestań.
Kurwa, jaki syf tu zrobiłaś, babka, ja pierdolę, zaraz mnie pojebie, nie?
Nie rób babci tak. No, to nie ja, kurwa, to nie ja!
Ja pierdolę, kurwa.
No to te szmule zajebane! Zrobiły, kurwy! Sprzątać już! Do garów!
Jesus Christo, kurwa.
A ja, już! Ja was, kurwa, tu poukładam!
Ja pierdolę, jak on drze pizdę.
Proszę cię, jak on drze kurwę!
Ja nie wiem, nie wiem, nie mogę, nie mogę.
Daj mu perma, szybko, zanim nie widzi.
Kurwa.
Bo ja go szybko rozpierdalam.
Kurwa. Pomóż mi go, weź go stąd!
Masz dla babci coś?
Nie.
Pierdolę, to wypierdalam na dół.
Nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Co? Masz dla... O!
Proszę, Adi, błagam.
Ja jestem na dole, stary, już się tam nie ma.
Stary, dawaj, dawaj, ona, ona jest ten, zepchnijcie ją, ona jest na tym, na kurwa, na farmie ziemniaków i stoi na rogu.
Idę, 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 idę.
Dawajcie, szybko, szybko. Co?
Bejtuj, bejtuj.
Co? Macha do mnie, macha do mnie, czekaj, ja też pomacham.
<laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa.
Już, już spadł, już
<laughs>
Spadł!
spadł.
O kurwa!
Tak. <laughs>
Kurwa, nie widziałem! Dobra, S!
Ja pierdolę, ja od razu podbiegłem i pizda.
S, dobra, udało się. Dobra, itemy, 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 itemy. Są itemy, są itemy, są, <laughs> są itemy, kurwa.
Stary, bo...
Kurwa, że ty nie widziałeś tego.
O kurwa! Co on ma za kilof? Ty! Co to kurwa jest za kilof? Ej, nie mogę go podnieść! Czemu go nie mogę podnieść?
Jaki kill off?
Nie wiem. Idę do ciebie.
Podniosłem, co to kurwa jest? Cryo Marble Pickaxe! Ty, widziałeś to? Pa! Zobacz!
Boga.
Co to kurwa jest?
Kurwa, co to jest? Pierwszy raz na oczy takie coś widzę.
Ja też. Ej, co on ma kurwa za itemy, stary?
Żeby moje itemy nie zniknęły.
No chuj, trudno. Dobra, mam jakiś item.
No mógł się nie wpierdalać do bazy, tak?
No mógł się nie wpierdalać, no pośliznął się, nie?
No tak.
Ej,
No.